Absolutnie nie piję.
A dlaczego pan nie pije?
Przyzwyczajenie to straszna rzecz.
No, co w tym strasznego? Niech pan spróbuje.
Nie, boję się.
Czego się tu bać?
Może się tak zdarzyć, że ledwie się przyzwyczaję, ciach i nastąpi socjalizm. A w socjalizmie wina nie będzie. No i odzwyczaja się człowieku.
Tylko jeden kieliszeczek. Za zdrowie dam.
Nawiasem mówiąc, w socjalizmie dam też nie będzie.
Bzdura! Bez kobietek nie ma życia na świecie dla człowieka!
Nawiasem mówiąc, w socjalizmie człowieka też nie będzie.
Jak to nie będzie? To co będzie?
Masy, masy, ogromna masa mas!
To za masy, Igorze Timofiejczu?
No za masy to już widzi. Do klubu.